Odkąd pamiętam, mój przyjaciel Curuś nie miał szczęścia do przedstawicielek płci żeńskiej. Podczas ostatnich wakacji poznał na wyjeździe pewną laskę, którą przelotnie kiedyś puknął jak Titanic górę lodową nasz wspólny przyjaciel, Lipień. Choć życie uczuć wyższych i samczych, wręcz zwierzęcych instynktów rozrodczych było co najmniej patologiczne w naszym braterskim trio, to nie przeszkadzało nam to po prostu się lubić. Jak jednak pokazała piwniczna historia, i ona zatoczyła swe koło jak wołyńskie dziecko przybite do wiatraka. Lożka raz dała dupy Lipieniowi, regularnie dawała Curusiowi jako jego dziewczyna, więc przy nadarzającej się okazji nie widziała się przeciwwskazań, żeby opierdolić ze smakiem i połyczkiem petardę jakiegoś seby, kompletnie ścipana na imprezie. Na wieść o tym Curuś przyniósł jej tylko kamień z wielkim kurwa. Curuś ją olał, miłość zamienił na wódkę i przygodny ruchańsko w toaletach dyskotek i krzakach, a jego była już ciperka ustanowiła sobie właśnie mnie za kolejny cel na swojej liście gości w jej Hiltonie pomiędzy udami. Jako prawdziwy przyjaciel poinformowałem o tym fakcie Curusia, on z kolei ma wyjebane, bo wszystkie lożki to kurwy, zapamiętajcie to sobie, więc pobłogosławił mnie i ze słowem jego stulejarstwa miałem ją wydymać tak, jak nas wszystkich Platforma nie wydymała. Zadanie to spadło na pokład torpedowy mojego ubota, a że słowo ziomeczka jest święte, postanowiłem zrobić tak, jak Pan Jezus powiedział. Nie miałem jednak planu, jak mogę dać radę tak przetrzepać dywan przy jednym, jedynym podejściu. Pomógł mi w tym zesłany pewnie przez samego Janusza Pawulona sen, który zgodnie z nakazem tego zbrodniarza wojennego postanowiłem wcielić w życie. Składał się tylko z syntezy dwóch kroków, zwanych falusowym kwiatem lotosu, starannie opracowanych przez watykańskich mnichów trenujących hutarate hudo, jebanie i uciekanie. Zaszedłem zatem któregoś dnia do tej lożki w wiadomym celu i z miejsca rozpoczęliśmy to, czego nie zazna przeciętny użytkownik wypok kropka p l. Darowanemu koniowi nie patrzy się w przedek pochwowy, więc udało mi się poczucie obrzydzenia z gościnności tego szlacheckiego zajazdu trzymać na wodzy. Nie wiem, która to była godzina naszych zabaw i igraszek. Na pewno któraś z kolei, bo cały jej sralnik ociekał lepkim śluzem o smaku śledzia i starych kiepów zmieszanych z grejpfrutowym żelem Durexa. Gdy położyła swoje bimbały na kołdrze, wystawiając swoją mandarynkę w kierunku mojego ugniatacza, wiedziałem, że jest to moment na realizację sennego planu. Ze swojej gardzieli wydarłem najgłośniejsze słowa. Pozdrowienia od Curusia! I z mocą wielkiego zderzacza hadronów wepchnąłem w jej oślizgłe dupsko moją nabrzmiałą knagę aż po same bile. Bez wytchnienia penetrowałem swym szponem Beliaras jej dwór Idoras. Pchałem z całą siłą silnika dwudziestoletniego B M W, który po wielu latach doznał ekstazy, gdy właściciel pozwolił mu zamiast gazu poczuć smak benzyny.
Musicie wiedzieć, moi mili, że ta bawarka nie ma obrotomierza, więc zegar K M na H zamknąłem na pierwszym biegu. Nie było więcej czasu. Musiałem uciekać, każda sekunda była na wagę złota. Nie zważałem nawet na jej panikę, strach, gniew i furię, która rosła wraz z pulsującym odbytem, rozepchanym starannie przeze mnie w każdej izometrycznej perspektywie niczym kanał La Manche. Na wprost, wzdłuż i wszerz nie patrzyłem nawet na jej łzy i chęć mordu, po prostu wziąłem rozbieg niczym pewien czarodziej ze schizofrenią i wyskoczyłem przez okno, wydając przy tym dźwięk jak skrzek ptaka lub drapanie. Spadając z trzeciego piętra słyszałem tylko zza szyb jakiegoś mieszkania lecące na pełną kurwę locomotion. Zleciałem za krzaki. Szybko wstałem i z obijającym się o moje kolana pancerfaustem wbiegłem z powrotem do klatki i ukryłem się w starej szafce na bezpieczniki. Ledwo trzymające się drzwiczki zamknąłem na zwisającą z nich gumę do żucia. Czekałem tam do następnej nocy, modląc się, żeby w jej bloku nie było awarii prądu. Choć nie zyskałem darmowej kurewny do pukania, to przede wszystkim nie straciłem przyjaciela, bracia przed motykami. Niczego nie żałuję. A potem razem wpadliśmy na pomysł, żeby kupić rodzinny ogródek działkowy. Ale to już zupełnie inna historia.